Widzimy tu trzy odmiany ogórków, takich nieco innych niż zazwyczaj. To i to opakowanie są to autorskie nasiona. Kiedyś czytałam na ten temat. Zdaje się, że to jacyś prywatni hobbyści opracowali, zarejestrowali jakieś krzyżówki, coś takiego ogórów. Wszystkich nasion było po 10 sztuk w opakowaniu. Najmniejsze, średnie, największe. Balkonowy ogórek. Fajne opakowanie, ładne. F1, czyli cech nie powtórzy swoich. Trzeba zawsze kupować nowe nasiona. Pokazana jest forma, w jakiej się prowadzi. Długość 6-10 cm ogóra. Tak. Piszą, że tutaj od 1 do 5 czerwca w środkowej Rosji wysadzać można do gruntu. Czyli trzeba analogicznie sobie to wziąć i do naszego przypadku pewnie. Ogórek Virenta, też te autorskie nasiona, siemiena. Pokazana jest forma, w jakiej należy prowadzić ogóry w tieplice, czyli w foliaku, w szklarni. Długość 13-15 cm tych ogórków. I ta sama sytuacja do odkrytego gruntu, wysiew 1-5 czerwiec. Środkowa Rosja, tak piszą. Trzecia odmiana, komnatne cudo. I tak właśnie nie wiem, z lewej strony mamy długie ogóry, z prawej krótkie. Chyba nie na jednym krzaku. Wydaje mi się, że, ale to mi się wydaje, że połączono te dwie odmiany i powstało coś takiego. No, również pokazana forma prowadzenia. A tu nie piszą o... Czekajcie, nie piszą o długości owoców. No i co tu? Germania z Niemiec czyżby? W Niemczech czyżby pochodziło? Germania. No, tak się prezentują. Zobaczymy, co to będzie. Wysieję do doniczek. To na razie.